Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. O, Zuzia, wygrywasz dzisiaj nagrodę pocieszenia, jesteś pierwsza. <laughs> I trzy uśmiechy. O, Lacherda, dzień dobry. Martusia, Monika, Monika Stanowska, Ania i Magda Obiekło. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Ja już dzisiaj w Halifax, już wróciłam do domu, już spałam jedną noc we własnym łóżku, więc jest trochę łatwiej, jest trochę lepiej. Witamy w domu, no jasne. Dzień dobry Asia, Dominika, Janina Majcher. Właśnie jeszcze córki nie spotkałam, nie miałam okazji, ale dzisiaj na pewno ją będę widzieć, więc uściskam od mamy. Asia Janicka, witamy w Halifax. Co za pompatyczne powitanie, Asiu. Sebastian, cześć. No to cześć. Słuchajcie, dzisiaj od rana chodzi za mną taka piosenka, puszczę ją wam z komórki, ponieważ bardzo, bardzo mnie dotyka i też chyba o tym chcę mówić dzisiaj, więc mam nadzieję, że będzie słychać dobrze. Może z komórki.
Zachować wierność boskiej naturze. Amen, amen, amen. Chcemy być wielcy tylko w Twych oczach. Tylko Ciebie chcemy kochać. Zostawiamy wszystko za sobą. Nie będziemy kręcić głową. Nie dam się zastąpić kamieniom. To ja będę wołać do.
Nie dam się zastąpić kamieniom, to ja będę wołać. Wiecie, myślę, że dzisiaj mamy takie czasy, jest wojna, jest wizyta prezydenta Ameryki, wczoraj było poświęcenie Rosji Niepokalanemu Sercu, tak? Dużo, dużo, dużo się rzeczy dzieje. <clears throat> Nie wiem, jak to wygląda w waszym życiu, na ile wy żyjecie tym wszystkim, ale dużo, dużo naprawdę się dzieje w świecie i dobrych, i złych rzeczy, a Bóg mówi o tym, nie zapominaj, by głosić Ewangelię. Nie zamartwiaj się.
Nie smuć się, ale nie zapominaj, by głosić Ewangelię, by mieć serce, które będzie niosło Boga w sobie. I takie myśli dzisiaj mam od rana i takimi myślami chcę się z wami dzielić, bo dzisiaj sobota, my mamy otwarte spotkanie, chcemy razem spotkać się z Panem Bogiem, u nas jako Talita i goście, którzy gdzieś tam pewno dotrą do nas. I wierzę w to, że my od rana mamy szukać w sobie entuzjazmu po to, by być podobnymi do swojego Boga, by być podobnymi do Króla, by nieść w sobie te wszystkie cechy, które mają nieść ludzie Królestwa. Te wszystkie 8 błogosławieństw, które znamy, że błogosławieni lub szczęśliwi, że mamy je wszystkie nieść. Rozpoczynać dzień od tego, żeby szukać w sobie entuzjazmu do tego, żeby chcieć żyć Ewangelią, żeby tę Ewangelię nieść sobie nawzajem, nawet w takiej pobliskości gdzieś, żeby nieść w sobie taką zachętę do tego, by cieszyć się z tego, że rozpoczynamy dzień z Bogiem. Ja patrzę za niebo i dzisiaj niebo jest naprawdę piękne, tak samo jak w Polsce, błękitne, czyste. O, nawet jakiś samolot leci, widzę go. Słuchajcie, jest taka aura już wiosny, jest nadchodzącego lata. To powinno budzić w nas entuzjazm. Szukajmy tego entuzjazmu dla siebie, po to właśnie, żeby stać się tymi, którzy są szczęśliwi. Szczęśliwi ci, którzy są cisi, ci, którzy niosą pokój, szczęśliwi. Żeby od rana napełniać się Ewangelią i nieść tę myśl do świata, bo chcemy podnosić swoje serca nawzajem po to, żeby cały czas trzymać pewien poziom. To, co na pewno zobaczyłam po podróży do Polski, to to, że jest bardzo ciężko utrzymać serce na pewnym poziomie, że jeszcze jeżeli ktoś do nas mówi, mamy jakieś rekolekcje, jakiś taki czas, to trzymamy to serce w takiej atmosferze tego, że chcemy żyć z Bogiem, że chcemy upodabniać się do Króla, że mamy w sobie ten entuzjazm głoszenia Ewangelii. Chcemy się tym zajmować, tak? I wtedy mamy też takie heroiczności w sobie, żeby zrzucać z siebie to jarzmo zarabiania pieniędzy tylko, tak? I ciągłego zamartwiania się, chociaż mamy wszystko. To też mocno jakby tak widzę, że mamy wszystko. Naprawdę mało komu, no nie spotykam ludzi, o których mogę powiedzieć, że czegoś im brakuje. Mamy wszystko, mamy gdzie mieszkać, mamy co jeść, mamy siebie nawzajem, znamy Chrystusa. Ta łaska przyszła do naszego życia, nie? Ale pomimo tego jest zamartwianie, ciągłe takie myślenie i szukanie sposobu, żeby może jeszcze więcej przychylności Boga dostać, chociaż ta przychylność Boga do każdego z nas jest już absolutna i całkowita i że Bóg absolutnie i całkowicie już się pochyla nad nami.
Chciałabym, żebyśmy my byli ludźmi, którzy są tacy pełni pokoju, pełni spokoju, żebyśmy mieli w sobie radość, niekoniecznie taką roześmianą i z hollywoodzkim uśmiechem, ale żebyśmy mieli tę radość entuzjazmu do tego, że jest kolejny dzień, że możemy spotykać osoby, że szukamy sposobu, żeby wychodzić naprzeciwko tym osobom i żeby rzeczywiście być obecnością Boga w ich życiu. I wiecie, właśnie zobaczyłam, że te morale bardzo często spadają, że my bardzo potrzebujemy innych ludzi, żeby ten poziom tych morali rzeczywiście gdzieś tam utrzymać. A przecież nie o to chodzi, przecież to nie tędy droga, to nie tak wygląda, że my, źródłem naszego życia ma nie być lęk, że my patrzymy na wojnę, boimy się, patrzymy na inne rzeczy, boimy się, ale źródłem naszego życia ma być Bóg. I z tego źródła, kiedy czerpiemy, mamy wychodzić z spokojem, mamy wychodzić z radością, z taką ufnością głęboką, że Bóg jest, że wszystko jest w Jego ręku, tak? Że ufność jest najdoskonalszą modlitwą, że ufanie Bogu jest modlitwą, której On oczekuje. To tak jak na obrazie, tak, który Jezus prosił, żeby siostra Faustyna namalowała, ponieważ ja z Białegostoku, więc Jezu, ufam dla Ciebie. Wiecie, że to jest najdoskonalszą modlitwą, ale jest nam ciężko tą modlitwą w życiu swoim się modlić, iść tym krokiem takiej modlitwy, ponieważ nie chcemy szukać czasu z Panem Bogiem i bardziej szukamy tego, że ludzie nas podniosą, niż tego, że podniesie nas Bóg. Bóg chce Cię podnieść dzisiaj. Jest sobota. On chce podnieść, On chce Cię spotkać. On prosi, byś popatrzył w niebo, byś zawołał sercem do Boga, byś powiedział: ufam Tobie, choć nie wiem, dokąd ten świat zmierza, choć nie wiem, co teraz będzie, ale ufam Tobie. I tak jak Damian, pięknie, Damianie, napisałeś, bo Damian napisał: bądź Bożym źródłem w moim życiu, aby inni mogli z niego czerpać. Amen. I właśnie o to chodzi. To jest sedno sprawy. Nie, że my ciągle szukamy źródła w innych, ale że my jesteśmy podczepieni pod tego Boga. Jak? Ufnością. Cały czas ufając Mu, że On mnie prowadzi, że prowadzi cały świat, że kiedy Mu ufam, to to jest największe zdrowaś Maryjo. Kiedy Mu ufam, to jest największe pod Twoją obronę. Kiedy Mu ufam, to jest jak potężne Ojcze Nasz, tak? Kiedy Mu ufam, to to jest potężna każda modlitwa.
Nie wiem, takie dzisiaj myśli mam od rana. Ufajmy Bogu. Mówmy, ufamy Ci, że ogarniasz Ukrainę. Ufamy Ci, że zło nie zwycięży. Ufamy, że Ty jesteś dobrem, Ty jesteś królem tego świata, a my wiemy, że Ty tę bitwę wygrasz. Ufamy Ci, tak? Chciałabym, żebyśmy stali się takim źródłem i narodem w świecie, my chrześcijanie, że my będziemy szli w poprzek tego, co cały świat myśli i czuje, ponieważ będziemy tę rzeczywistość przeżywać inaczej. Będziemy ją przeżywać ufając Bogu, ufając temu, że nasza ufność jest największym poddaniem wszystkich naszych trosk, jest największym ofiarowaniem wszystkich naszych trosk, wszystkich naszych jakichś takich potrzeb i wszystkich takich rzeczy, których potrzebujemy. I dzisiaj Was do tego chcę zachęcać, by budził się w nas entuzjazm do Ewangelii, do tego, by być jak nasz Król, by nieść tę ufność, by ta ufność była tą bezgłośną modlitwą, by ta ufność była wielkim krzykiem do nieba, by ta ufność zmieniała rzeczywistość. Więc dzisiaj u nas wielkie święto w Halifax, otwarte spotkanie w St. Albans. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie. Spieszcie się, by tam dotrzeć, by tam być, ponieważ spotkamy się wielbić Boga razem. Spotkamy się po to, żeby spotkać naszego Boga, spotkać Go razem, po to, żebyśmy się mogli objąć w miłości razem z Nim i świętować to, że jesteśmy narodem ufającym Bogu. Lęk nie ma prawa do nas. On jest w naszym życiu, ale nie ma prawa do nas. Nie poddajemy się lękom, nie poddajemy się strachom, ale cały czas ufamy Panu Bogu. I taka myśl na sobotę. I z taką myślą chcę Was zostawić. Niech nas Bóg prowadzi. Ufajmy Mu. Ufajmy Mu. Dobrego dnia Wam życzę. No i czekam na Was, St. Albans, wszystkich, którzy możecie być online, czy też na żywo. Czekam na Was, bo Bóg dzisiaj ma i szczególne słowo do nas, i szczególne dotknięcie swoim sercem naszego serca i to spowoduje, że my nie będziemy potrzebowali czerpać z innych ludzi, ale będziemy źródłem wody żywej dla innych. Dobrego dnia, pa, pa, tym razem już z Halifax. Pa, kochani.